Dla prawdziwych kinomaniaków brzydka pogoda nie jest żadną przeszkodą. Dlatego uczestniczyliśmy dzisiaj w inauguracji warszawskiego kina koncertowego.
Unikalne pokazy z muzyką na żywo, klasyki kina niemego, a wszystko pod gołym niebem. Kolejna, czwarta już edycja nie jest wydarzeniem dzielnicowym, a ogólnomiejskim. W tym roku czeka nas 5 projekcji w centralnych lokalizacjach miasta, na Polu Mokotowskim i w Ogrodzie Saskim.
Będziemy mogli zobaczyć zarówno polskie przedwojenne filmy nieme, w tym najstarszy polski w ogóle zachowany film, czyli Tajemnica Pokoju 100, oraz film Bestia z Polą Negri, która jeszcze w polskim filmie gra. To wszystko pod muzykę graną na żywo przez takie zespoły jak Tapersi, Gadająca Tykwa, Władimirska. W drugiej części, czyli w Ogrodzie Saskim, będziemy pokazać takie światowe przeboje, jak na przykład Charlie'ego Chaplina Brzdąc, też film Antena, który jest współczesnym, takim można powiedzieć, tributem dla filmów niemych. To jest film z 2007 roku, jest jak najbardziej współczesny, ale też jest to film niemy.
Kino nieme. Co w nim takiego jest, że mimo upływu czasu, rozwoju technologii, nadal chcemy oglądać nieme filmy i przychodzić na tego typu wydarzenia?
Historie, które są opowiadane, są ponadczasowe, a to, że jest grana do nich muzyka na żywo, powoduje, że uczestniczymy w czymś wyjątkowym. Nie jest to po prostu film, który jest od początku do końca jakąś zamkniętą całością, tylko uczestniczymy w spektaklu muzyczno-filmowym, w którym muzycy też improwizują, opowiadają muzyką to, co się dzieje w filmie. I to jest chyba główny powód, dla którego cieszy się aż taką popularnością.
Jak widzieliśmy podczas inauguracji, dla fanów kina pogoda nie jest przeszkodą, a wręcz gra drugoplanową rolę. Przed nami jeszcze dwa pokazy, 1 i 2 czerwca w Ogrodzie Saskim. Zobaczymy filmy Charlie Włóczęga, Brzdąc i Antena, a magiczną atmosferę stworzą zespoły Ritmodelia i Adam Świtała. Ciii. Nadchodzi kino nieme. Jesteście gotowi na spotkanie?